Witam Was bardzo serdecznie, nazywam się Jakub Król i poprowadzę ten oto magazyn Top Show. Przede mną i resztą naszej redakcji bardzo trudne zadanie. Postaramy się przedstawić Wam najpopularniejsze simowe programy w różnych kategoriach. Ponadto ukażemy rankingi oglądalności w danym okresie. Nasz producent postara się przygotować ciekawe badania czy sondaże. Oprócz tego będziemy zobowiązani podsumowywać oglądalność różnych produkcji, które zbliżają się ku końcowi. A oto co dla Was przygotowaliśmy na dziś.
Gdzie tu macie kibel?
Rynek seriali.
Bo co?
Niestety cieszy się coraz mniejszą widownią.
Muszę skorzystać.
Ja też.
Grupowe szczanie?
To mamy W C.
Na castingi zgłosiło się kilkaset dziewcząt.
Reality show to od pewnego czasu najpopularniejszy rodzaj produkcji.
Jury wybrało dwanaście dziewczyn, z których teraz tylko osiem dostanie się do domu modelek. Witam was dziewczyny, każda z was zaciekawiła castingowych jurorów, niektóre swoją urodą, inne osobowością i duchem.
Żegnamy tylko nas dwoje. Już wkrótce finał. Między innymi to zobaczycie w naszym programie. Na początek o rynku serialowym opowie nam doktor Sowa z Dziwnowa. Niestety, nie ma on dobrych wieści, bo spada liczba oglądających.
Witajcie, to ja, doktor Sowa. Mam dla Was najświeższe info ze świata seriali. Bierzemy pod uwagę odcinki dodane w dniach od pierwszego do dwudziestego ósmego grudnia na Centrum Simy. Tak na pierwszym miejscu odcinek piąty Kobiety z piekła rodem. Na miejscu drugim Władca Cieni. Trzy części dziewiątego odcinka obejrzało średnio trzysta pięćdziesiąt dziewięć widzów. Na miejscu trzecim Fabryce Unifilsus, o którym więcej już teraz.
Gdzie tu macie kibel?
Bo co?
Serial ten to doskonały przykład na to, iż perfekcyjna fabuła i wykonanie nie dają największej oglądalności.
Muszę skorzystać.
Wspaniale dobrany dubbing pozwala odczytać każdemu widzowi każdą jego
Grupowe szczanie?
Jeszcze raz.
scenę.
Ty się o mnie martwisz, to interesowanie kosmetyczne.
Klaudii postarała się także o bardzo humorystyczne sceny.
Tak, mówię ci.
Miejmy nadzieję, że serial stanie się bardziej popularny.
Ja.
Jesteśmy już?
Nie.
A teraz?
Nie.
A może teraz?
Nie!
Tak.
Ja również mam taką nadzieję. A teraz moja ulubiona kategoria – Reality Show. Zobaczmy, kto króluje w tej kategorii, bo wydaje mi się, że padł tam jakiś rekord.
Tak, tak, masz zdecydowanie rację, bo padł rekord. Pierwszy odcinek simowej wersji Top Model obejrzało tysiąc czterysta trzydzieści dwie osoby. Na miejscu drugim Survivor, Ryzykanci, dzień piąty. Niestety wiemy już, że ten program został zawieszony. Na miejscu trzecim Kaboom. A teraz coś o absolutnym rekordziście.
Na casting zgłosiło się kilkaset dziewcząt.
Top Model. Pierwszy odcinek obejrzało, jak już wcześniej wspominaliśmy, rekordowa liczba osób.
Jeżeli wybrało dwanaście dziewczyn, z których teraz tylko osiem dostanie się do domu modelek.
W mojej opinii wcale nie to perfekcyjne wykonanie studia czy domu zdecydowało o tak wielkim sukcesie tego programu.
Witam was dziewczyny, każda z was zaciekawiła castingiem seksowa Gina.
Producent tego programu zdecydowanie zgadza się z naszą redakcją. To właśnie to, że Top Model w telewizji T V N odniosło tak wielki sukces, zdecydowało o tym, że ten sukces powtórzyła też simowa wersja tego programu.
Witam wszystkich, opowiedz coś o sobie.
Nie zmienia to też faktu, że za pierwszy odcinek Top Model należy zdecydowanie pochwalić producenta i reżysera.
Nazywam się Ilona Runway, przyjechałam z Werony, mam dwadzieścia cztery.
Już w Sylwestra ostatni odcinek Tylko nas dwoje. Program wzbudził wiele kontrowersji. Zobaczmy, czy redakcja, tak jak ja, doceniła jego efekty specjalne.
Już w tym samym momencie, kiedy na forum pojawił się pomysł tego programu, wiele osób nie wierzyło w umiejętności producenta. Jakże wielkie zdziwienie ukazało się wśród wszystkich niedowiarków. Program ten cieszył się ogromną popularnością. Trzy odcinki tylko nas dwoje obejrzało średnio trzysta sześćdziesiąt siedem widzów. Przy czym największą popularnością cieszył się pierwszy odcinek, który obejrzało pięćset dwadzieścia siedem osób. O tak wielkim sukcesie wcale nie zdecydowały moim zdaniem gwiazdy, tylko efekty specjalne.
Ten program był świetny. A teraz czas na newsy ze świata filmów pełnometrażowych. Halo, halo, doktorze, czy słyszymy się? Co ciekawego przygotowałeś dla nas na dzień dzisiejszy ze świata filmów pełnometrażowych oczywiście?
Tak, tak, słyszymy się i to doskonale. Niestety ze świata filmów pełnometrażowych nie mam również dobrych newsów. Mimo tego, że filmy pełnometrażowe cieszą się naprawdę dużą popularnością, niestety brak wciąż produkcji tego typu. W związku z tym jest to jedyna i wyjątkowa kategoria, w której bierzemy najpopularniejsze produkcje na przestrzeni połowy tego roku.
Jak się okazuje, najczęściej filmy pełnometrażowe wydawane są w częściach, przy czym największą popularnością z reguły cieszy się część pierwsza, najmniejszą ta ostatnia. I tak na pierwszym miejscu znajduje się Pokojówka. Na miejscu trzecim znalazł się film Wyznanie Warazim. Pierwszą część tego filmu obejrzało tysiąc osiemnaście osób, natomiast średnio wszystkie cztery części tego filmu śledziło pięćset siedemdziesiąt dziewięć widzów. W magazynie Top Show zwiastun filmu Pokojówka oraz fragment filmu Wyznanie Warazim.
W jaką religię pani wierzy?
Ja jestem niewierząca.
Ale wie pani, o co chodzi?
Tak. Wiara w jakiegoś Boga, czy tam bogów. Religie są głównie po to, żeby ludzie kierowali się jakimiś zasadami moralnymi. Nie chcę pana, czy kogokolwiek urazić, ale tak to wygląda.
Aha. A słyszała pani o warrazizmie?
Nie. A co to?
Wierzymy, że cały wszechświat opiera się i jest stworzony w wyobraźni jednej osoby.
To już całkiem głupota. Bez urazy.
Jeśli chcemy uwolnić się z tej pułapki, musimy zabić Polwara.
Koleś, chcesz zabić jakiegoś niewinnego człowieka.
Nie. To ty masz go zabić.
Czy pan jest narkomanem? A może to ukryta kamera?
Zła wiadomość także dla widzów kina dla dorosłych. Nadal nie planuje się produkcji takich filmów. Tymczasem będziecie musieli zadowolić się zwykłymi akcjami z seriali obyczajowych. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Tak, tak, dobrze słyszeliście. Żegnamy się już z wami. Niestety, spotkamy się dopiero za rok. Mam nadzieję, że czaicie ten żart. Spotykamy się już w nowym roku w styczniu. A w następnym odcinku kolejna dawka nowych wyników oglądalności. Sprawdzimy między innymi jaką popularnością cieszy się czwarta edycja Sim Brothera oraz porównamy ją z poprzednimi wydaniami tego programu. Sprawdzimy również, czy drugi odcinek Top Model pobije kolejny rekord. Bądźcie z nami.